Prawdziwe wybaczenie ma miejsce wtedy, kiedy możesz powiedzieć: dziękuję ci za to doświadczenie. Cytat z dzisiejszego wpisu trenera osobistego Iwony Majewskiej-Opiełki na temat wybaczania. Kiedy wiemy już, że faktycznie wybaczyliśmy. No, jednym z elementów tego wybaczenia będzie poczucie ulgi. E, taki przysłowiowy kamień z serca nam spadnie, nie będziemy się już musieli i chcieli e, zajmować tą przeszłością, która gdzieś tam w nas jeszcze sobie tkwi i nas kuła, no bo już nie kuje, skoro przebaczyliśmy. E, W kierunku osoby, która wyrządziła nam krzywdę, bardziej będziemy zamiast tego gniewu i żalu, który do tej pory może mieliśmy w sobie, będziemy odczuwać takie uczucia związane bardziej ze smutkiem, z nawet czasem współczuciem dla tej osoby, że ona mogła się w ogóle czegoś takiego dopuścić, e, może z jakimś nawet próbą zrozumienia, dlaczego tak, a nie inaczej się stało. Na pewno nie będzie już e, wspomnienie tamtych wydarzeń generowało w nas e, właśnie tego uczucia gniewu. Na pewno będzie to duże poczucie, jak już mówiłem, ulgi. Będziemy mogli pójść dalej. Nie będzie to coś ciążyło na nas. Tak naprawdę po pewnym czasie możemy nawet być wdzięczni za to doświadczenie, gdyż może dzięki temu, że taka, a nie inna krzywda nam się, nam została wyrządzona, podjęliśmy jakieś inne działania, podjęliśmy jakieś inne wybory, które może okazały się bardzo ważne w naszym życiu w dniu dzisiejszym. Może właśnie ten jakiś wstrząs, który się pojawił za sprawą tamtej osoby, sprawił, że to doświadczenie z perspektywy czasu było bardzo cenne i przyczyniło się do wielu innych dobrych w naszym życiu wydarzeń. Zastanów się, wróć do tych tekstów, które były wcześniej odnośnie właśnie wybaczania, odnośnie tego, czy masz komu wybaczać, czy wiesz, co konkretnie danej osobie chcesz wybaczyć. No i pracuj, pracuj nad tym wybaczeniem, aż poczujesz tą ulgę, aż będziesz po prostu wolny. Aż będziesz wolna, aż będziesz wolny, aż będziesz człowiekiem, który może iść do przodu, nie oglądać się już za siebie, tylko planować swoją jakże cudowną przyszłość. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia jutro.